Zuzia, zjedź szybciutko na dół do obsługi wyciągu i powiadom ich, że przy pierwszej podporze na krzesełku jestem razem z Olą i potrzebujemy pomocy, żeby przysłali nam pomoc, dobrze? I Zuza szybko zjeżdża i mogę liczyć na to, że za chwilę zjawią się ratownicy. Zobaczcie, jest nas tutaj bardzo dużo. Tutaj snowboardzistka stoi, siedzi, przepraszam, tutaj następni. Mogą ratownicy nie wiedzieć, do kogo podjechać. Uwaga, zapamiętać, 601 100 300.
Powtarzamy. 601 100 300.
Super. Tam się dodzwaniam do ratownika dyżurnego i podaję miejsce wypadku, ile osób, czy przytomne i co mniej więcej się stało. Tak więc Ola około lat 8, mówi, że ją bardzo kolano boli, nie jest w stanie jechać dalej, bardzo proszę pomóżcie mi, jestem w Zieleńcu przy dolnej stacji krzesełka pięcioosobowego, tak? Sześcio. Mówię przecież. Sześcioosobowe, tak jest. Gdybym nie miała zasięgu, i to jest bardzo ważne, bo często właśnie Państwo się pytają, co zrobić, gdy nie ma zasięgu albo telefon się rozładował. Zatrzymujemy pierwszą osobę, która według nas bardzo dobrze jeździ i prosimy ją. O, Zuza bardzo dobrze jeździ, podejdź do mnie. Zatrzymałam cię na stoku. Zuzia, zjedź szybciutko na dół do obsługi wyciągu i powiadom ich, że przy pierwszej podporze na krzesełku jestem razem z Olą i potrzebujemy pomocy, żeby przysłali nam pomoc, dobrze? I Zuza szybko zjeżdża i mogę liczyć na to, że za chwilę zjawią się ratownicy. Zobaczcie, jest nas tutaj bardzo dużo. Tutaj snowboardzistka stoi, siedzi, przepraszam, tutaj następni. Mogą ratownicy nie wiedzieć, do kogo podjechać. Uwaga, zapamiętać, 601 100 300.
Powtarzamy. 601 100 300.
Super. Tam się dodzwaniam do ratownika dyżurnego i podaję miejsce wypadku, ile osób, czy przytomne i co mniej więcej się stało. Tak więc Ola około lat 8, mówi, że ją bardzo kolano boli, nie jest w stanie jechać dalej, bardzo proszę pomóżcie mi, jestem w Zieleńcu przy dolnej stacji krzesełka pięcioosobowego, tak? Sześcio. Mówię przecież. Sześcioosobowe, tak jest. Gdybym nie miała zasięgu, i to jest bardzo ważne, bo często właśnie Państwo się pytają, co zrobić, gdy nie ma zasięgu albo telefon się rozładował. Zatrzymujemy pierwszą osobę, która według nas bardzo dobrze jeździ i prosimy ją. O, Zuza bardzo dobrze jeździ, podejdź do mnie. Zatrzymałam cię na stoku. Zuzia, zjedź szybciutko na dół do obsługi wyciągu i powiadom ich, że przy pierwszej podporze na krzesełku jestem razem z Olą i potrzebujemy pomocy, żeby przysłali nam pomoc, dobrze? I Zuza szybko zjeżdża i mogę liczyć na to, że za chwilę zjawią się ratownicy.
Zobaczcie, jest nas tutaj bardzo dużo. Tutaj snowboardzistka stoi, siedzi, przepraszam, tutaj następni. Mogą ratownicy nie wiedzieć, do kogo podjechać. Oni mają przy sobie takie saneczki, one się nazywają akia. Zapamiętać będzie na quizie akia. Często w krzyżówkach jest hasło sanki Eskimosa. Akia właśnie. Świetnie. I teraz Zuza, chodź. I tutaj kolega. Nie wstydźmy się, podjedźmy do ratowników, jeżeli widzimy taką akcję. Oni bardzo będą wdzięczni o przytrzymanie właśnie tej aki, bo często bywa tak, że na stromych stokach ta akia odjeżdża w dół, nie jesteśmy w stanie utrzymać jej. Tak więc dwie takie osoby, bądź nawet jedna, bardzo nam pomogą. I teraz ratownicy robią wywiad. Nartki mamy w kształt litery X, tak, są. Gdyby tych nartek nie było, jeden z ratowników oznacza miejsce wypadku właśnie takimi nartami powyżej poszkodowanego. Nasz ratownik bada Olę, czy przypadkiem coś jeszcze ją nie boli. Zobaczcie, sprawdza rączki, drugą nóżkę sprawdził, pyta się Oli, czy wszystko pamięta, czy coś ją jeszcze boli, czy główka nie boli, czy nie uderzyła głową. Ważne jest zadawanie prostych pytań. O, świetna aktorka. Coś słabo. Ola, boli czy nie boli?
Ola ma imieniny.
Boli bardzo, tak jest. Tak więc pamiętajmy o tym również, aby nie zdejmować buta narciarskiego bądź snowboardowego. To jest dodatkowa ochrona, a jak również czekając na pomoc, ta nóżka może się wyziębić, jeżeli nie ma buta. Mało tego, ze zwykłego złamania możemy doprowadzić do złamania z przemieszczeniem. Teraz zobaczcie, Grzesiek ma taką śmieszną szynę przy sobie i na zdrowej nodze układa tą szynę w kształt właśnie nóżki Oli, aby pasowała już do tej nogi, która jest chora. Jest przykładana szyna poniżej nogi. Nóżka leży na szynie i będzie obwijana i szyna, i noga bandażem elastycznym, aby ustabilizować nóżkę, żeby się już nie ruszała i nie była narażona na następne kontuzje. Gdyby Ola jeździła samodzielnie, a to tak za 10 lat myślę, to wtedy przez radio ratownicy proszą o przyjazd karetki, aby zawieźć Olę już do szpitala. Jako że Ola ma 8 lat, prawda, dodatkowe negatywne wpływy upadku się pojawiają. Noga była cały czas przytrzymywana przez jednego z ratowników, a drugi ją obwijał, tak żeby Oli nic, nie daj Boże, nie bolało. Ola, usiądź właśnie, bo będzie ci zimno za chwilę strasznie.
Zobaczcie, cały czas Grzesiek zostaje przy Oli, pyta się, rozmawia z nią, zadaje jej proste pytania. Często bywa tak, że podjeżdżamy, pytamy się, jaki dzisiaj dzień tygodnia i nagle ktoś powiadamia nas, że poniedziałek, bo wczoraj była niedziela. Tak więc to już wtedy wiadomo, że coś jest nie tak, był uraz głowy, bo na proste pytania ktoś odpowiada bez sensu. Akcja jest teraz otwierana, pasy zabezpieczające Piotrek otwiera, za chwilę otworzy, właśnie jest zameczek, a w środku, pod tym takim namiocikiem, jest jeszcze śpiwór. Gdy jest zimno, gdy jest długi zjazd, dbamy o komfort jazdy osoby poszkodowanej. 3, 4. Wspólna praca popłaca. Dodatkowe negatywne wpływy upadku się pojawiają. Noga była cały czas przytrzymywana przez jednego z ratowników, a drugi ją obwijał, tak żeby Oli nic, nie daj Boże, nie bolało. Ola, usiądź właśnie, bo będzie ci zimno za chwilę strasznie. Zobaczcie, cały czas Grzesiek zostaje przy Oli, pyta się, rozmawia z nią, zadaje jej proste pytania. Często bywa tak, że podjeżdżamy, pytamy się, jaki dzisiaj dzień tygodnia i nagle ktoś powiadamia nas, że poniedziałek, bo wczoraj była niedziela. Tak więc to już wtedy wiadomo, że coś jest nie tak, był uraz głowy, bo na proste pytania ktoś odpowiada bez sensu. Akcja jest teraz otwierana, pasy zabezpieczające Piotrek otwiera, za chwilę otworzy, właśnie jest zameczek, a w środku, pod tym takim namiocikiem, jest jeszcze śpiwór. Gdy jest zimno, gdy jest długi zjazd, dbamy o komfort jazdy osoby poszkodowanej. 3, 4. Wspólna praca popłaca.
Wielkie brawa dla Oli. Angelina Jolie przy niej to się chowa. Także rola naprawdę oscarowa. Zobaczcie, szanowni państwo, to takie mam tutaj narty śmieszne. Wiele osób pyta, co to za narty są. O firmie nie będę mówił, nie będę reklamował. No i wiązania przede wszystkim i buty do tych nart. Niektóre osoby pytają, czemu te narty, zwłaszcza wiązania, czy one są zepsute, czy nie. To są narty do ski alpinizmu. My jesteśmy z Zakopanego, tak jak mówiła Alex, ratujemy w Tatrach. I przy pogodzie nielotnej, bardzo brzydkiej pogodzie, kiedy nie da się uruchomić śmigłowca, jest wyprawa w zimie, trzeba iść po poszkodowanego gdzieś taternika w góry, czy turystę. Wtedy posługujemy się właśnie takim sprzętem. To są narty do ski alpinizmu. Brawo dla Oli.
Posługujemy się takim sprzętem. To są narty, jeżeli jest wyprawa gdzieś daleko, na nogach byłoby ciężko dojść, zapadalibyśmy się w śniegu, wtedy wykorzystujemy właśnie tego typu narty i zobaczcie Państwo, buty mają taką klamrę dużą z tyłu. Jak widzieliście Państwo, zjechałem na tych nartach, jak na nartach zjazdowych, to się normalnie na nich jeździ, są taliowane, także nie ma problemu. Natomiast odblokowuję z tyłu dużą klamrę i noga zaczyna mi chodzić, mogę iść na dyskotekę, zaczyna mi pracować w stawie skokowym, także nie ma problemu. Drugi but tak samo, mogę sobie wygodnie w tych butach chodzić. Mają vibram pod spodem, takie jak buty górskie, można podpiąć pod nieraki, także nie ma żadnego problemu. I teraz sama narta i wiązanie. Zobaczcie Państwo, przekręcając tył do przodu, blokuje nam się skistoper. Wpinam, zawsze jest problem z wpięciem tej narty, ponieważ to są, z przodu są takie dwie dziurki w bucie, często, często się zapychają, ale w miarę udało się. I zobaczcie Państwo, ta narta pracuje jak biegówka, czyli można spokojnie na tej narcie podejść. I jeszcze jedna ważna rzecz. Pod nartą musi być specjalna foka. Ja poproszę tutaj właśnie o pomoc, żeby można było bezpiecznie wyjść do góry i w ogóle, żeby się dało wyjść. To jest taki pasek z takimi włoskami, jak widzicie Państwo. Rozkleja się taką fokę, przepraszam. Zakłada się na narty, to jest klej.
I te włoski są zwrócone tylko w jedną stronę.
Tak jakbyśmy kota głaskali, z włosem idzie dobrze, pod włos idzie już gorzej. Zapinamy taką nartę z powrotem. I zobaczcie Państwo, troszkę się cofnę tutaj. Do góry ta narta się ślizga, natomiast w dół już jest problem, już ciężko idzie. Także można spokojnie na tej narcie odbić się z nogi i pracuje jak biegówka, także spokojnie można wyjść. Przy zjeździe tylko blokujemy z powrotem buta, zapinamy jednym ruchem klamrę tą z tyłu, przekręcamy wiązanie, przede wszystkim musimy ściągnąć fokę i spokojnie można poruszać się na takich nartach. To nie tylko jest sprzęt używany przez ratowników czy przewodników tatrzańskich, nie tylko jest to sport bardzo popularny, zwłaszcza w Alpach. No i w tym roku w Zakopanem, zapraszam, 17 kwietnia odbywa się finał Pucharu Świata w ski alpinizmie, w narciarstwie wysokogórskim. Można przyjechać, popatrzeć w pięknej scenerii w rejonie Kasprowego Wierchu i Hali Gąsienicowej odbywają się takie zawody. No i jeszcze jedna ważna rzecz, tak jak już mówiłem, przyjechaliśmy z Zakopanego. Pracujemy w terenie, gdzie narażony jest na bardzo dużą ilość lawin. W Polsce są tylko dwa takie miejsca, to są góry właśnie Tatry. No i w Karkonoszach jest jeszcze miejsce, gdzie te lawiny występują. Jest to duży problem u nas, ponieważ bardzo dużo osób ginie w tych lawinach. W zeszłym roku w samej tylko zimy 13 osób zginęło pod lawinami, tylko po polskiej stronie, więc dużo się o tym mówi, a mało osób wie, jak Unikać tych lawin, jak się bronić przed tym żywiołem, chociaż z żywiołem się nie walczy, więc raczej jak uniknąć takich sytuacji, gdzie moglibyśmy mieć duże problemy. No i zobaczcie Państwo, tutaj Aleks trzyma pewne przyrządy.